Witam Państwa w specjalnym wydaniu programu Smak Emigracji. Święta Bożego Narodzenia i końcówka roku to doskonały moment na przemyślenia, podsumowania i refleksje. Niezwykłej refleksji będzie wymagać od Państwa udział w internetowym plebiscycie na bohatera programu Taste of Emigration. Zachęcam wszystkich do głosowania na swojego kandydata. Robimy to, klikając like na odpowiednim zdjęciu. Oto nominowani do nagrody.
Łukasz Ceglarek pracuje jako wachtmester w firmie norweskiej. Swoją karierę rozpoczął jako fachowiec Złota Rączka 9 lat temu. Odsłania kulisy życia w jednym z najbogatszych krajów europejskich. W Norwegii mieszka z żoną Karoliną i dwójką dzieci. Ojciec Gerard Filak, duszpasterz, patriarcha Polonii Norweskiej, Ślązak z krwi i kości, gorliwy w służbie, obdarzony niesamowitym poczuciem humoru. Lilia Iversen wraz z mężem Helge i trójką dzieci tworzy wspaniałą polsko-norweską rodzinę. Sportsmenka, uczestniczka paraolimpiad, przywiązana do polskiego języka, historii i tradycji, w wolnych chwilach maluje obrazy. Janina Januszewska-Skrajberg, dziennikarka i pisarka, łącznik kulturowy między Polską a Norwegią, autorka książki Sercem w dwóch krajach. Ojciec Wojciech Kotowski, charyzmatyczny kapłan, wokół parafii w Stabekk pod Oslo zintegrował młodą emigrację. Po 8 latach posługi w Norwegii wrócił do Polski. Robert Kowalski, z zawodu mechanik samochodowy, niezawodny ekspert od każdej usterki, prawdziwy fan motoryzacji i włoskiej muzyki. Specjalizuje się w produkcji i wstawianiu kratek działowych do wszystkich rodzajów aut. W Norwegii od 8 lat. Marta Lislegord swojego męża Bjorna, znanego norweskiego muzyka, oczarowała talentem fotograficznym. Po udanej sesji zdjęciowej postanowili się pobrać. Wychowują dwójkę dzieci. Marta nauczyła mówić męża po polsku. Piotr Mazur obala mity i stereotypy ciążące na polskich emigrantach. Swoją pracę wykonuje z należytą starannością. W ciągu roku zdobył uznanie, szacunek i zaufanie norweskiego pracodawcy. Patryk Orzechowski, reprezentant rozwojowych dyscyplin sportowych parkour i freerun. Razem z przyjaciółmi z Polski i siostrą Angeliką tworzy w Oslo grupę Street Flow. Katarzyna Rybak, instruktorka fitness i dietetyki. Od kilku miesięcy w atmosferze sukcesu prowadzi w Oslo zajęcia z Jumping Frog. Pełna energii i optymizmu wysyła w kierunku otoczenia pozytywne wibracje. Paweł Widerski, zawodowy kierowca, swoją pracę wykonuje z pasją i zaangażowaniem. Zasila szeregi siatkarskiej drużyny Polonia Oslo, walczącej o wejście do drugiej ligi norweskiej, na emigracji od 9 lat. Wojtek Wójtowicz, dyplomowany murarz, tynkarz i robotnik budowlany, specjalista od gzymsów, fasad i elewacji. Z żoną Jolą promuje w Norwegii polski folklor i muzykę ludową. Po 4 latach emigracji Wojtek z Jolą wracają na Lubelszczyznę. Przemko Zagierski, syn zamordowanego w Katyniu polskiego oficera.
Wykładowca metalurgii na Uniwersytecie w Oslo. Żeglarz, narciarz, fotograf i filmowiec. Gorący patriota i społecznik. Natalia Żyngiel. Z młodszym bratem i rodzicami prowadzi w Drammen polską cukiernię. Natalia jest tłumaczem i nauczycielem norweskiego w szkole językowej. Jej znakiem rozpoznawczym są Neo i Neptun. Zwycięzcą zostanie osoba, która do dnia 24 stycznia do godziny 12 zdobędzie najwięcej lajków pod swoim zdjęciem profilowym.
Oglądacie? Smak Emigracji!
Jeszcze raz zachęcam Państwa do głosowania w naszym plebiscycie. I już dziś w imieniu całej redakcji składam Państwu najserdeczniejsze życzenia świąteczne i noworoczne. Nie zapomnijcie zalajkować naszego profilu.
Redakcja programu Smak Emigracji oraz Związek Polaków w Norwegii, składając Polonii i Polakom na całym świecie najlepsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego 2016 roku, zachęca wszystkich do głosowania i wyboru swoich faworytów.